Potocznie nazywana bocznym skrzywieniem kręgosłupa. W rzeczywistości to skrzywienie trójpłaszczyznowe, skolioza, najczęściej występująca wada postawy u dzieci. Nieleczona może doprowadzić do wielu groźnych powikłań. Jakie są przyczyny jej powstawania? Jakie są metody jej leczenia? I kiedy niezbędna jest operacja? O tym opowiemy dziś Państwu w medycznym magazynie Jedynki Po prostu zdrowie. Elżbieta Oppenauer, zapraszam.
Nasz kręgosłup. Jedno z najwspanialszych osiągnięć ewolucji. Jego rola w organizmie ludzkim jest niezastąpiona. To podpora ciała, ochrona rdzenia kręgowego oraz mocowanie dla kończyn. Niestety, na problemy z kręgosłupem narzeka dziś bardzo wielu ludzi. Na szczęście tylko niewielka grupa z nich cierpi na bardzo przykrą i bolesną chorobę – skoliozę. Lekarze definiują ją w następujący sposób.
Skolioza jest to wielopłaszczyznowa deformacja kręgosłupa, w której skrzywienie w płaszczyźnie bocznej, czołowej przekracza dziesięć stopni.
Skoliozy dzielimy w zasadniczo na tak zwane strukturalne skoliozy, czyli te, które mają ten swój trójpłaszczyznowy obraz, czyli zmiany morfologiczne kręgosłupa i kręgów, czyli zniekształcenia po prostu, i tak zwane czynnościowe, czyli które wy, wynikają z pewnych zaburzeń, uszkodzeń dosyć łatwych do zidentyfikowania, a nie dają tego zaburzenia, tej deformacji kręgosłupa.
Co jest najczęstszą przyczyną skoliozy? To właśnie pozostaje tajemnicą. Choć dzisiejsza medycyna coraz lepiej radzi sobie z niwelowaniem jej skutków, przyczyny powstawania skoliozy najczęściej nie udaje się ustalić. To choroba, która bardzo często pojawia się w wieku dziecięcym, a za jej rozwój odpowiada naturalny wzrost i dojrzewanie.
Panie doktorze, w społeczeństwie funkcjonują takie mity, że gdy dziecko krzywo siedzi, podpiera się za często, my nie pilnujemy tej jego prawidłowej postawy, to jest bardziej narażone na skoliozy. Czy to prawda?
Nie do końca. W zasadzie, tak jak pani powiedziała, jest to jeden z mitów. Należy rozróżnić skoliozę i wadę postawy. To, o czym pani mówiła, to najczęściej są skrzywienia boczne kręgosłupa wywołane tak zwaną posta- postawy niechlujne, czyli
Czyli zaznaczmy, że skrzywienie boczne z kręgosłupa to nie to samo, co skolioza.
skrzywienie boczne kręgosłupa to nie jest skolioza. Skrzywienie boczne to jest tylko w jednej płaszczyźnie, w płaszczyźnie czołowej. Ta skolioza jeszcze musi mieć dwie następne składowe, czyli musi mieć torsję i rotację. Czyli kręgi muszą być między sobą zrotowane i jeszcze Torsja, czyli zdeformowane wzrostowo.
Czyli nie do końca jest tak, że jak dziecko nosi na jednym ramieniu tornister ciężki albo będzie zaniedbywało swoją postawę, to na pewno nabędzie skoliozy.
Być może coś w tym jest. Na pewno warto prowadzić higieniczny tryb życia, unikać otyłości, dużo ruchu, sportowa sylwetka.
Dużo ruchu? Pływanie?
Może być pływanie, czy każdy inny sport, każda inna aktywność fizyczna, mniej siedzenia przy komputerze, także ergonomia nauki i pracy, czyli kształtowanie prawidłowych postaw. No to jest higiena, higiena zdrowia i sylwetki, także, także kręgosłupa. Ale skoliozy do końca nie wiadomo w idiopatycznych, jakie są wpływy obciążania, ale na pewno mogą zwiększać, przyspieszać progresję, ale nie wywołują skolioz.
Jednak jak rodzic czy lekarz pierwszego kontaktu może rozpoznać skoliozę? Podobno do wykrycia jej z dużym prawdopodobieństwem wystarczy kilka prostych testów. Wie o tym doskonale doktor Paweł Nosarzewski, wybitny chirurg kręgosłupa, związany między innymi z Wojewódzkim Szpitalem Specjalistycznym Dziecięcym w Olsztynie. Doktor Nosarzewski specjalizuje się w operacjach skolioz idiopatycznych i neurogennych.
Jak wygląda skrzywienie kręgosłupa, które powinniśmy już zakwalifikować do operacji?
Najważniejsze w tym wszystkim jest pewnego rodzaju jakby regularność deformacji, to znaczy regularność, regularność odchylenia, zniekształcenia czy asymetrii. Dlatego, że dzieci często mają różnego rodzaju właśnie nieprawidłowe postawy, wady postawy, które nie są de facto skoliozą, są pewnego rodzaju zaniedbaniem postawy. Jeśli pojawia się sytuacja, że dziecko ewidentnie skrzywia się w jedną stronę, zawsze tę samą stronę, a do tego no, takim najprostszym badaniem jest poprosić dziecko, żeby zrobiło skłon do przodu i widzimy tą asymetrię rotacyjną i podniesienie jednej łopatki do góry, co świadczy o rotacji kręgosłupa i jest bardzo ważnym elementem rozwoju skoliozy, no to już powinno zwrócić uwagę.
Ale czy ten kręgosłup przyjmuje tylko literę S? Jakbyśmy mogli tak zobrazować?
Litera S to już jest właściwie e, sytuacja, kiedy mamy takie skrzywienie już bardzo rozwinięte, bo dochodzi do tak zwanego skrzywienia już e, kompensacyjnego, czyli mamy jakieś pierwotne skrzywienie i organizm dąży do ustawienia głowy nad miednicą, wyosiowania jakby ciała i pojawia się tak zwane skrzywienie wtórne, które no, równoważy to, prawda? Czyli mamy wtedy literę S. Zaczyna się najczęściej od litery C, jeśli już mówimy o literach.
Czy w przypadku tych dużych skolioz, które mają ten kąt odchylenia powyżej czterdziestu stopni, czy jedynym rozwiązaniem zawsze będzie operacja?
Jedynym leczeniem skutecznym skoliozy, która progresuje, no, która ma w tych wartościach powyżej czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu stopni, jest leczenie operacyjne. Żadne inne leczenie nie ma efektu takiego, chociażby, żeby zatrzymało deformację. Już nie mówię o wyprostowaniu kręgosłupa. Była swego czasu robiona taka duża metaanaliza, czyli wielośrodkowe badanie zbierające dane z różnych szpitali z wielu lat, sprawdzające skuteczność metod zachowawczych, czyli rehabilitacja, różnego rodzaju rehabilitacja, bo są i ćwiczenia, jakieś tam boczne elektrostymulacje, przeróżne rzeczy i gorsety.
Jakie to metody te zachowawcze? Gorsety też często stosują.
I stwierdzono, że rehabilitacja, tu być może powiem coś kontrowersyjnego nadal w Polsce, ale taka jest powszechna wiedza obowiązująca na świecie. Rehabilitacja nie leczy skoliozy. Jeśli mamy do czynienia z skoliozą strukturalną, żadne działanie rehabilitacyjne nie zatrzyma narastania deformacji, no a tym bardziej nie wyprostuje kręgosłupa. Jedyną metodą zachowawczą, która ma mniej więcej około sześćdziesięcioprocentową skuteczność, jest stosowanie gorsetów, tylko że gorset musi być, rzeczywiście trzeba się wstrzelić dobrze w czas, czyli trzeba podać, dać, założyć gorset w odpowiednim momencie wieku dziecka, nie za późno, bo jeśli już jest wzrost zakończony, a skolioza czterdzieści stopni, ten gorset nie ma sensu kompletnie, prawda?
Potwierdzeniem słów pana doktora może być choćby przypadek dwunastoletniego Bartka, dziś pacjenta szpitala w Olsztynie. Droga na oddział dziecięcy tutejszego szpitala była dla tego pacjenta dość długa. Bartek cierpi na rzadką chorobę genetyczną, zespół Willego Pradera.
Po prostu ma wiotkie mięśnie, w związku z tym nie trzymają te mięśnie kręgosłupu. Praktycznie od początku, od, od, od wieku niemowlęcego jest ten problem i ten problem już tak się nawarstwił, jest tak zaawansowana skolioza, że trafiliśmy tutaj do Olsztyna, żeby, żeby nam lokalni lekarze tutaj pomogli. Ta choroba jest postępująca. Ona, ten kręgosłup
Nigdy nie był stabilny.
tak, nabierał tej krzywizny przez lata. Jeszcze próbowaliśmy leczyć za pomocą gorsetów takich plastikowych. Bartek trzy bodajże gorsety miał, z których wyrósł oczywiście i tak dalej. Było to dokuczliwa rzecz, bo
A te gorsety nie pomagały?
gorsety były po to, żeby tą chorobę przyhamować. W gruncie rzeczy spełniły swoje zadanie na tyle, ile mogły. No i ta krzywizna w tej chwili już jest tak duża, że no, nastał ten czas na operację, nie jesteśmy tutaj.
Jak już pan wiedział, że ma skoliozę, czy te trudności z poruszaniem się pojawiły się, były coraz większe?
Znaczy trudności, nie miał trudności z poruszaniem się. Fakt, że chodzi, jest bardzo wykrzywiony na jedną stronę. Tutaj raz nawet pani <laughs> tak, tak, taki żart powiedziała, zapytała nas, czy ten chłopak się nie przewróci, nie? W pewnym momencie, nie? Już był tak krzywy. Ale fakt, że ma problemy z bieganiem na przykład, z takim, z takim dość szybszym ruchem, nie? Natomiast z samym chodzeniem, no jakoś tam sobie daje radę, nie?
Cześć. Chodź, wstań, proszę.
A on jest pod kontrolą Centrum Zdrowia Dziecka w tej chwili?
Yy, to zależy pod jakim kątem.
To kontrolowałeś na co dzień endokrynologii.
Endokrynologia to właśnie Centrum Zdrowia Dziecka, natomiast ortopedia, no to byliśmy właśnie, tą nogę robiliśmy w Otwocku, nie?
Mhm. Chodź, bluzeczkę zdejmij jeszcze.
E, kręgosłup to tutaj u, u Państwa w Olsztynie, przez jakiś czas byliśmy w Białymstoku.
Mhm. Odwróć się do mnie tyłem, proszę, chodź. Złącz nóżki. Pochyl się do przodu, pochyl się mocno. Pochyl się rączkami do ziemi dotknij. I wyciągnij się głowę prosto do góry. Mhm. Okej. Dobra, możesz się ubierać.
Bartek trafił między innymi pod opiekę doktora Tomasza Niedźwieckiego. Doktor Niedźwiecki, który pokieruje zespołem operacyjnym rekonstruującym w olsztyńskim szpitalu zmieniony chorobowo kręgosłup Bartka, jest jednym z niewielu w Polsce tak doświadczonych chirurgów kręgosłupa. Doktor Niedźwiecki specjalizuje się w ortopedii i traumatologii.
Panie doktorze, z jakiego rodzaju skoliozą mamy do czynienia u chorego Bartka? Czy ta skolioza jest bardzo duża?
Duża. Przekracza sto stopni. Jest to dwułukowa skolioza, gdzie główne skrzywienie jest większe od stu stopni. Ten pacjent szukał pomocy w paru miejscach w Polsce. Ze względu na, na trudność w przypadku nie podejmowano się leczenia. Trafił do nas, no i będziemy go leczyć.
Na czym będzie polegał ten zabieg?
Ponieważ jest to dziecko nastoletnie, będzie to takie leczenie ostateczne, pierwsze i ostateczne, czyli duża korekcja i stabilizacja. W zasadzie chcemy odprostować cały kręgosłup od drugiego kręgu piersiowego do czwartego kręgu lędźwiowego i usztywnić to przy pomocy implantów.
Jaka tutaj będzie największa trudność?
Największa trudność? Duży kąt skrzywienia piersiowy, wymagający szerokiego uwolnienia i zastosowania w zasadzie segmentalnego, czyli, czyli w każdy krąg trzeba będzie wkręcić po dwie śruby. Czyli duża ilość implantów i duże uwolnienie deformacji.
Czyli bardzo trudna operacja.
Trudne. Mhm.
A co by się stało, gdyby chłopiec nie został poddany zabiegowi operacyjnemu?
No prawdopodobnie w najbliższym czasie przestałby chodzić. W tej chwili jest to dziecko poruszające się samodzielnie. Przy dalszej progresji i postępie choroby prawdopodobnie no, doprowadziło to do ciężkiego inwalidztwa.
Przed Bartkiem długa, kilkugodzinna operacja, która sprawi, że chłopiec będzie mógł nie tylko pierwszy raz w życiu się wyprostować, ale przede wszystkim spełnić marzenia swoje i swoich rodziców. Zacząć biegać.
Ma pan jakieś obawy przed zabiegiem syna?
No, mam bardzo duże obawy. Przede wszystkim boję się powikłań pooperacyjnych. Nie wiem, jak syna organizm przyjmie implanty. To jest podstawowy problem. Jestem pełen zaufania do lekarzy, no ale jako rodzic martwię się o to, nie?
Czyli te nerwy gdzieś i taki wewnętrzny niepokój towarzyszą.
Są, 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 są. No i chyba u każdego rodzica, który tutaj jest na oddziale, te nerwy są, nie?
Bartek trafił już na stół operacyjny olsztyńskiego zespołu chirurgów. Ma wielkie szczęście. Nad naprawą jego kręgosłupa pochyli się jeden z najlepszych zespołów chirurgicznych w Polsce. O skrótowe zrelacjonowanie przebiegu operacji poprosiliśmy doktora Pawła Nosarzewskiego.
Technika polega na tym, że trzeba odwrócić mechanizm powstawania deformacji. Deformacja powstaje w ten sposób, że kręgosłup się wykrzywia i wykręca. Nie musimy go odkręcić i wyprostować. To taka rewolucyjna technika, którą stworzyli w latach osiemdziesiątych francuscy chirurdzy i na chwilę obecną tak naprawdę są jej tylko nowocześniejsze modyfikacje. Po prostu coraz lepsze implanty wchodzą, technologie, które umożliwiają odwrócenie mechanizmu powstania deformacji. Jest to trudna operacja rzeczywiście, niewiele jest ośrodków czy osób, które się chce tym zajmować. To jest operacja żmudna, wielogodzinna często, bo wymaga po prostu żmudnej pracy.
Czas operacji jest różny. Od czego on zależy?
No przede wszystkim od zaawansowania choroby, od wielkości deformacji, od jej mm, tak zwanej sztywności, no bo ten kręgosłup nigdy nie jest sztywny, ale no z racji z też wielkości deformacji ona jest bardzo mało korektywna. My to nazywamy taką sztywnością, prawda, tego kręgosłupa. No i często też od tego, czy wcześniej nie były robione jakieś inne zabiegi. I to jest też duża grupa, teraz może być coraz większa grupa pacjentów wcześniej operowanych w innych ośrodkach, nie do końca właściwie zoperowanych.
I trzeba to poprawić.
I trzeba to poprawić i to jest no, wtedy rzeczywiście bardzo duże wyzwanie chirurgiczne. Trzeba, jak to wygląda? No, trzeba um, przeciąć skórę na plecach na dosyć długim odcinku, dosyć delikatnie odpreparować mięśnie, tkanki miękkie, żeby ograniczać maksymalnie utratę krwi, bo to jest dosyć krwawa operacja, z, biorąc pod uwagę różnego rodzaju zabiegi operacyjne, nawet jeśli chodzi o zabiegi ortopedyczne, które ze swojej natury są krwawe. Trzeba następnie zaimplantować śruby, na podstawie których, dzięki którym dokonuje się korekcji deformacji. To jest dosyć też wymagająca procedura, wymagająca technika, bo śruby wkręcamy w trzony kręgowe poprzez nasady. To jest taki, taka wąska, kostna wypustka, która otacza, która tworzy jakby z jednej strony kanał kręgowy, gdzie biegnie rdzeń, więc jeśli się pomylimy parę milimetrów w jedną stronę czy w drugą stronę, no to możemy doprowadzić do uszkodzenia. No jeśli śruba wejdzie do kanału kręgowego, to możemy uszkodzić rdzeń, a jeśli śruba pójdzie bokiem, to możemy uszkodzić jakieś duże naczynie. Także rzeczywiście jest jakieś no, zwiększone pewne ryzyko różnego rodzaju uszkodzeń, powikłań w porównaniu z innymi operacjami. No ale nie ma innego wyjścia, trzeba się tego nauczyć po prostu i yy, trzeba to robić sprawniej, trzeba tego robić też, yy, wydaje się, dużo, żeby, żeby to robić sprawnie.
Nie ma innego wyjścia.
No, bardzo ważne jest też sprawność zespołu operacyjnego. Jak dla mnie na przykład czas operacji ma znaczenie. Ktoś może powiedzieć, że operacja to nie są zawody, nie ścigamy się, prawda, ale tu czas ma znaczenie, dlatego że po pierwsze, im dłuższy czas operacji, tym większa utrata krwi, im dłuższy czas operacji, tym większe ryzyko infekcji. Żeby zmniejszyć ryzyko powikłań neurologicznych, w naszym ośrodku już od wielu lat stosujemy aparaturę do monitorowania funkcji rdzenia śródoperacyjnego. To znaczy podłącza się elektrody w różne miejsca, w nogi, w brzuch i stosuje się tak zwane potencjały wywołane, prawda? Czyli podaje się prąd. Dzięki temu widzimy, czy co jakiś czas w czasie przebiegu operacji, czy gdzieś nie doszło do zablokowania przewodzenia nerwowego, głównie chodzi o rdzeń, prawda? Bo czasami nawet może być taka sytuacja, że technicznie wszystko jest ok, prawda, ale doszło do drobnego zaburzenia ukrwienia w rdzeniu, bo jest duża operacja, bo doszło do jakiegoś na przykład naciągnięcia naczynia drobnego, do zakrzepu i my nawet nie możemy nie wiedzieć, nie, że doszło do, w danym momencie do problemu w rdzeniu, a po jakimś czasie może być już za późno.
Panie doktorze, jak my wypadamy na tle europejskim, jeśli chodzi o leczenie skolioz?
Nie jest źle, bo techniki, stosowane techniki są podobne, implanty są podobne, dostępność ich jest dość szeroka. W Polsce jest za mało chirurgów kręgosłupa, wykształconych chirurgów kręgosłupa. W związku z tym są dość duże kolejki na, na takie zabiegi. Jest też, no może niezbyt mała ilość ośrodków wykonujących, tylko zbyt mało pieniędzy na, na te zabiegi.
Panie doktorze, a tu w Olsztynie ilu chirurgów operuje? Jak wygląda cały zespół?
W Szpitalu Dziecięcym w Olsztynie jest oddział ogólny, ortopedyczno-urazowy dziecięcy, z którym jest związanych czterech chirurgów kręgosłupa. Nie wszyscy tu pracują, część jest, większa część jest zatrudniona na umowach kontraktowych. W związku z tym operujemy raz w tygodniu. To wychodzi tam ponad pięćdziesiąt zabiegów rocznie, dużych operacji rocznie. Plus na bieżąco zaopatrywane są takie nagłe stany związane z kręgosłupem.
Puścić? Trzymać się, trzymać się.
Trójkę.
No, poszło. Poszło. Zostań.
Zostań. Mepa puszczaj. Mepa. Dobrze? Dobra, następny poziom. Luer. sześćdziesiąt dwa.
Operacja dwunastoletniego Bartka zakończyła się sukcesem. Jego kręgosłup udało się przywrócić do stanu anatomicznego oraz skutecznie unieruchomić właściwe odcinki. Przed nim kilka miesięcy rehabilitacji i powrotu do pełnej formy. Bartek znalazł się w sporym już gronie pacjentów, którym lekarze z Olsztyna dali szansę na pełną sprawność ruchową i prawidłową anatomicznie sylwetkę. Kilka lat temu taką operację przeszła pani Klaudia Stępka.
Klaudia, kiedy zaczęły się u ciebie problemy z kręgosłupem?
Mniej więcej od dziewiątego roku życia mama zobaczyła, że kręgosłup jest lekko skrzywiony i od razu pojechałyśmy do ośrodka, w którym właśnie zajmują się leczeniem, ale początkowo nic nie, przyno-, nie, nie przynosiło żadnych efektów, dlatego zmieniłam lekarza i leczyłam się w Konstancinie koło Warszawy. Tam nosiłam siedem gorsetów, ale też skutek był w ogóle odwrotny.
Miałaś jakieś dolegliwości? Jak to się zaczęło? Bo oprócz tego, że mama zauważyła, że coś jest z tym kręgosłupem nie tak, jak powinno, to bolało?
No tak, mimo właśnie, pomimo tego, że była estetyka zaburzona, ten kręgosłup wystawał, no to ból był ogromny, bo łopatki bolały najbardziej i, i cały krzyż w sumie, w sumie też, dlatego też chciałam jak najszybciej zabrać się za to leczenie.
Skolioza w przypadku pani Klaudii nie tylko stanowiła spory problem estetyczny, ale również była przyczyną dolegliwości bólowych. Gdy pojawiła się tylko szansa na skuteczne leczenie operacyjne, pani Klaudia nie wahała się ani chwili. Dziś swojej decyzji nie żałuje. Ona odmieniła jej życie.
I gdybyś mogła innym na przykład radzić, to co byś powiedziała?
Ja nie miałabym żadnego, żadnych wahań, żeby podjąć tą operację jeszcze raz. Nie bałam się wtedy i teraz też się nie boję. Osoby, które powinny zrobić operację, zachęcam do jak najszybszego skonsultowania się z lekarzem.
bo czas działa na ich niekorzyść. Nie ma się czego bać, tak jak widać właśnie po moim przykładzie. Jeżeli ktoś trafi do doktora Nosarzewskiego, ja mogę go polecić z autopsji, dlatego nie ma się czego bać i go...
I zdecydowanie zwiększa się i, i ten komfort życia się poprawia, tak?
Tak, oczywiście, no, to widać właśnie, że realizuje się i na studiach, i w modelingu, i, i w innych rzeczach, że poprawił się stan bardzo dobrze. Poszłam na jakąś pierwszą sesję zdjęciową.
A marzyłaś o tym wcześniej, przed operacją?
Nie było to moje marzenie, chociaż znajomi namawiali mnie do tego, żebym zaczęła coś w tym kierunku robić, ale nie myślałam o tym na poważnie. Gdy już zobaczyłam, że jestem prosta i, i nie wyglądam inaczej niż inne dziewczyny.
Ale tylko dlatego nie marzyłaś, bo wiedziałaś, że masz skrzywiony kręgosłup? To był jedyny argument na nie?
Myślę, że tak, bo, bo czas można znaleźć. Pomimo wszystko ja studiuję, ale godzę właśnie studia z modelingiem, bo traktuję to jako pasję i nie poświęcam tego, nie poświęcam modelingowi całego, całego czasu. I mimo że nie zarabiam na tym pieniędzy, to realizuję się w tym, bo sprawia mi to radość i w wolnym czasie po prostu się tym zajmuję.
Jak pan ocenia powrót do zdrowia pani Klaudii, która miała sporą skoliozę? Jest fotomodelką, pracuje i na pewno to, że pokazuje swoje ciało, jest dla niej bardzo istotne.
Znaczy ja bym bardzo chciał, żeby wszystkie moje pacjentki zostały później modelkami. To jest tak, że skolioza jest też bardzo często problemem psychologicznym dużym. To są w większości statystycznie, jeśli chodzi o skoliozy idiopatyczne młodzieńcze, których najwięcej operujemy, osiem razy częściej występują u dziewczyn niż u chłopców. Chłopiec sobie z tym poradzi jakoś, pójdzie na siłownię, nadbuduje mięśniami, założy bluzę szeroką. Natomiast dziewczęta no, mają z tym duży problem i bardzo często jest taka, no, można powiedzieć, trochę metamorfoza, dlatego że przychodzi dziewczyna, która jest zapadnięta w sobie, taka zahukana, no, schowana, a po operacji, rok po operacji przychodzi zupełnie inna kobieta.
Schowana.
I to jest no, dla mnie jako dla lekarza no, rzeczywiście bardzo satysfakcjonujące. No i przykład pani Klaudii jest tym takim, można powiedzieć, zobrazowaniem tego w, no, w taki sposób bardzo dla mnie no, dobry.
Skolioza to nie tylko wada postawy, to też często problem z samoakceptacją. Na przykładzie pani Klaudii możemy śmiało powiedzieć, że oprócz nowego kręgosłupa dostała znacznie więcej. Możliwość realizacji własnej pasji i marzeń. Zapraszam Państwa na kolejny program Po prostu zdrowie.